Dobra, witam was bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z Far Cry cztery. Zbliżamy się powoli ku końcowi. Ostatnio, no może nie ostatnio, ale wcześniej zabiliśmy Yumę, więc teraz został nam tylko Pagan. Czy aby oni mnie już zauważyli? Jak widzicie, mamy tutaj misję Złotego Szlaku, o której mówiłem wam ostatnio, że ją będziemy robić, ale w tej wiosce jest dużo ludzi z Armii Królewskiej, więc teraz użyjemy swojej nowej zabaweczki, czyli tej snajperki i przywalimy komuś w głowę. <laughs> Haha. Może to nie był strzał w głowę, ale zabił, zabił. O, uciekajcie! O kurde, nie trafiłem. Będą uciekać mi. No nie, no jak ja to nie trafiłem? No i co myślicie, że uciekniecie? Ha, wielobójstwo, nara. Ciekawi mnie naprawdę, dlaczego ta wioska była... Mm, była właśnie rozwalana, przy, raczej była pod e, mocą naszej Armii Królewskiej, a nie nasz, jak tu mam misję. Dobra, leci tutaj rozwalić to. A, a skrzynki to w sumie, w sumie to, w sumie to możemy teraz wziąć. A, nie chcę mi się ich szukać. Dobra, chodźmy do Amity i do Sabala i prawdopodobnie teraz będziemy musieli wybierać kogoś e, z tej dwójki. Zobaczymy kogo. Co to jest? Lepiej zginąć pełniąc wolę króla, bo zginąć pełniąc wolę innego, to okryć się wstydem. Mm, nie do końca. Chodźmy, zobaczymy, co tutaj mamy. Badra.
Hey, Badra.
Hi.
Or should I call you Tarun Matara?
Badra is good. For now.
What's wrong?
Whoever captures Jalendu Temple will lead the Golden Path. The future of Kyrat is at stake, and I'm caught between Amita and Sabal. You've seen them fight, you know how they are. Amita wants to destroy the temple. She says that this will free the women of Kyrat and break us away from outdated traditions like the Tarun Matara.
I thought Tarun Matara was a good thing.
Sabal thinks it is. If he captures the temple, he'll complete the ceremony and make me Tarun Matara. He says that embracing our traditions is what will make us stronger.
And what do you want to do?
I want to free Kyrat, but I can't choose on my own. Amita and Sabal will never agree, so this leaves you, Ajay. You've made a difference here. The Golden Path will listen to you. But you have to understand that whoever you back at Jalendu will become the unquestioned leader of the Golden Path. And once Pagan is defeated, they will control Kyrat as well.
Uhuhuhu.
Okay.
I think I know what I have to do.
Thank you.
Dobra, A J wie co robić, a ja nie wiem, bo to jest najważniejsza nasza decyzja teraz. Uuu. Ale powiem wam, czy tak naprawdę ciężko będzie ją podjąć? Jak to jest ostatnia nasza taka główna decyzja, a wybieraliśmy cały czas e, Sabala, no to ja chyba nawet nie będę z Amitą gadał, tylko po prostu polecę do Sabala, dlatego że no kurde. Mm, czekajcie, ktoś to idzie? Nie. A idą, idą, idą. A nie przeszkadzajcie mi, jak ja sobie tutaj gadam, rozumiecie? O, jeszcze go ten zabił. Masz. Um, tak jak mówiłem, cały czas byłem z Sabalem, więc myślę, że Sabal to jest nasza odpowiedź na to pytanie, kogo wybrać. Tyle, że no, patrzymy, co Amita nam powie. Nie no, Amita nam będzie mówić, że Badra bla bla bla, uwolnić kobiety z Hydratu i rozjebać świątynię, a z drugiej strony Sabal, no nie, Sabal myślę, że on będzie lepiej dowodził naszym e, tym wyzwolonym krajem, a najwyżej potem jak się już, e, już się wyzwolimy od Pagana, to będzie można coś pomyśleć o jakichś reformach i tak dalej. Kurde, ta gra się pewnie skończy przed tym, ale ja już sobie takie jakieś wodze fantazji puściłem. No nic, wchodzimy do Sabala i idziemy posłuchać, co nam powie.
Sabal, I hear Amita's ready to move on Jalendu.
That ignorant bitch! It's bad enough having Pagan destroying everything. Now she wants to do his job for him? I'm done with her. I can't tell you what Jalendu means to Kyrat, what it means to Mohan. He's proud of you, you know? We're taking the temple. We're cleansing Badra. We're uniting the people under the light of Kira.
No i dobra, jak przez całą grę, tak i teraz. Enter. Bierzemy tą misję i sorry Amita, jeśli będziemy musieli cię zabić, no to mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, no bo w sumie to jest Amita, no ale z drugiej strony, jeśli tak już będę musiał takie coś zrobić, to i takie coś zrobię. Mm, dobra, to co, lecimy tam na naszym pięknym kombinezonie. Nie jest tak daleko, powiem wam. Mam nadzieję, że w żaden most nie przywalę, tak jak w jednym odcinku. Tylko tamten most był troszeczkę wyżej i był na mojej drodze. No nic, kurde, czekajcie, teraz jak do... O, tu mam jakiś e, pojazd, chyba skuter? Nie, poduszkowiec, jeszcze lepiej. Dobra, bierzmy sobie go i nim dopłyniemy już. Czy to jest ta świątynia? Bo to mi to... No, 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 no świątynia. Na początku... Na początku wyglądało to mi jak jakaś dzwonnica, no ale... No, troszeczkę podobna jest. Dobra, zobaczymy, co będziemy musieli robić tutaj w tej misji.
Ajay, it's Sabal.
Yuma and Pagan have been robbing Kyrat for years and hoarding our relics at Jalendu. I don't want the army taking anything that belongs to our people, so take care of their boats before you attack. Make sure none of them can escape. They've also wired the temple with explosives. Disable them. If you're detected, they'll start the timer.
Dobra.
Ajay, the guards know you're there. They trigger the timer on the bombs.
Okej, czyli musimy szybko zrobić to. Ja pierdzielę, znowu helikopter. Masz tutaj. Zajmijmy się helikopterem najpierw. Trafimy, trafimy go zaraz. Jest jeden, dobra, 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 dobra. Dobra, pad, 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 pad. Jedziemy tak, główka. No padaj, gościu, dobra, jesteś. Dobra, zniszczarka, niszczarka, niszczarka. To mnie tak nawala. Dobra, dobra, jeszcze chwila, czekajcie. Dobra. A, alarmy, gdzie są te alarmy głupie? Jeden tu, drugi gdzieś tu. Gdzie on kurwa jest? A to jest rozwalony już. Ej, chyba mogę iść po prostu po bombę. Czekajcie, idziemy po bombę, jebać, jebać alarmy. Bomba, bomba, bomba. Gdzie jesteś, bombo moja piękna? Tutaj jest bomba moja piękna. Dobra. Jeszcze jedna. To znowu przeciwników muszę zabijać? Czy już mogę po bombę iść? A gdzie ten alarm jest, kurde? A, pewnie na górze jest alarm. No nic, o tym nie pomyślałem wcześniej. A, czy jest skrzynka? Dobra, czekajcie, tu mamy wejście na górę, lecimy na górę. Nie, a to nie jest wejście na górę. To były, to było wejście na górę, tylko jest rozwalone. Czyżbym ja sobie to sam rozwalił? Mam nadzieję, że nie. Jak ja mam wejść na górę? Okej. A nie, to chyba nie... Kurde, to nie jest na górze. To jest na dole. Ale jak wejść na dół teraz? To jest pytanie, to jest pytanie. Ja pierdzielę, jak ja nie lubię taki... Nara. Jak ja nie lubię takiego czegoś, że muszę teraz szukać w misji, w ogóle czas mi leci, jest wejście. Ja pierdzielę, tak łatwo jest znaleźć, a ja się motam. Jakaś świątynia, dobra, walić to. What? No, no, no. Ta snajpera jest zajebista na tych ciężko zbrojnych, kurde, umie rozwalić na hita. To jest po prostu piękne. Dobra, a tu mamy alarm. Jestem na... nie w górze, tylko pod spodem był. Dobra, wyłączamy.
Sabal, I've defused all the bombs.
Sabal, it's done.
Good work, but I've got some bad news for you. My spotters tell me that enemy reinforcements are heading towards your position. They mean to take back the temple. Get ready for another fight.
Dobra. Jeden alarm został. Mogę stąd wyjść? Czy muszę tu zostać? Bo bym wolał wyjść na zewnątrz, powiem wam tak naprawdę. Okej, na górę, na górę, na górę, bo nie możemy pozwolić też rozwalić w ogóle czegokolwiek tutaj. Użyjmy miksturki, bo nie wiem, gdzie są ludzie. Dobra, są z tej strony dw- dwóch. Dobra, jest dwóch, kolejna tam jest. Czekajcie, zaraz trafimy, zaraz trafimy. Dobra, jest. Jeszcze jedna. Dobra. Dobra, jest pięknie. A, a gdzie tu jest wschód, kurde? Chyba z tej strony będą szli. Ja pierdzielę, czekajcie, rozwalimy tak. Gdzie jesteście, gdzie jesteście? Jest jakaś duża, dobra, dobra. Okej, czekajcie. A, mamy ich, mamy, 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 mamy. Wal się. Kolejni, kolejni, kolejni. Jest, trafieni, dobra. Z tej strony, szybko, bo już weszli na górę, dobra. Niszczarka. Jeden, drugi. Jeszcze ktoś? Są, są, są kolejni, dobra. Macie z granatnika. Co ja bym bez tej broni zrobił? Dobra. Wracamy tam chyba. Użyjmy jeszcze raz miksturki. Jest fajnie, jest fajnie, lubię takie misje. Dawać więcej ludzi. Gdzie jesteście? Jest i helikopter, widzę, leci. Ale za długo nie polata. Trafiony! Chyba. Jest, o kurde, tylko nie w nas. Ja. <laughs> Zajebiście, macie jeden strzał. Drugi strzał. Dobra, wypadliście, tam ktoś? Helikopter. Nie, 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 bo wysiądą. Dobra, mamy ich. Tyle? Tyle chyba. Tak, jest, misja wypełniona.
Jalendu is safe, Sabal.
Praise Kira. I thought Amita was going to get there first. Can you believe she was going to stop Badra from fulfilling her destiny? She can't stand between the gods and their people. This arrogance will be her downfall.
Dobra. Sabal przewodzi naszemu złotemu szlakowi. Teraz tylko tak. Czy ja coś muszę jeszcze tutaj robić? Czy odblokowała mi się jakaś inna misja?
O, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czy to już jest koniec tej misji? Nie widzę, żeby cokolwiek się tu działo. Ale to na pewno jeszcze nie skończymy misji odcinka w takim e, krótkim czasie, wiecie co? Zobaczmy, zobaczmy, czy cokolwiek się jeszcze tutaj dzieje. Jakaś łódka tam płynie, ale... Ale to chyba już tyle z tej misji. A nie, jest Sabal, patrzcie. Tyle, że... A w sumie wiecie co? Robimy. Zobaczymy, co będzie chciał od nas Sabal i chodźmy do niego.
We will see you ordained, I swear it. You will become Tarun Matara. God be praised, we're almost free now. Brother?
You asked to see me.
I just wanted to thank you. This moment right here, this is your doing. I promise you, I won't forget the son of Mohan when this is finally over. Your father will be proud. Now listen. The Golden Path needs one voice and Amita. She's out of control. Look. Look around you. This is what Kyrat needs. Stability, tradition, honor. But she keeps second-guessing every decision I make.
Artillery!
Ajay, they're shelling Utkarsh. Go! Go!
Co? Co tym razem chcą rozpierdalać? Pośpiesz się, super, dobra, jedziemy, jeszcze coś, jeszcze więcej akcji, dobrze. Kilometr mam do przejebania? Ja pierdzielę, jak ja tam dotrę na czas? Gdzie ty? What the hell? Okej, dobra, jedziemy tak, pojedziemy sobie poduszkowcem aż dotąd i tu spró- spróbujemy zmienić pojazd. Zapierniczamy, albo na trochę dalej pojedziemy, chyba że będzie jakieś auto. Cokolwiek, jest, jest, tu jest coś jeżdżącego, więc wjeżdżamy tutaj. Dobra, dobra, wysiadaj tutaj, I J. Biegiem szybciej, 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 szybciej. Zapierdalać. O, ale plakat jeszcze rozwalimy. Dobra, lecimy, lecimy. No i jeszcze mi to będą stać, ja jesteś goście, kurde, weź spierdzielajcie stąd. To tam jeszcze leci? Jedzie, leci, nie wiem, kurde, dobra, zapierniczamy do przodu. No, mniej już mniej niż kilometr, jest dobrze, jest dobrze, dobra. Teraz już tylko do przodu jedziemy. O, coś stoi na przodzie, widzę na minimapie. Z przodu mamy gości, dobra, napie... Nara, nara. O! Musiałem ich zabić. Nie mogę im pozwolić żyć. Armia Królewska musi umrzeć, cała. Dobra, kolejni. Dobra, jedziemy, jedziemy. sześćset metrów, dobra, zapierniczamy. Mógłbym włączyć automatyczne kierowanie, żebym miał jak tutaj napierdzielać, ale jebać.
Jedziem, jedziem. Już mniej niż pięćset metrów, dobrze. Jak Amita może atakować takie coś? To było przecież ładne miasteczko. Nara. Potrącony gościu, jedziemy dalej. Zapierniczamy. Czemu w ogóle Armia Królewska nam próbuje przeszkodzić w tym, żebyśmy Amicie, kurde, przeszkodzili? Bo to chyba Amita atakuje, czy ktokolwiek, nie wiem. W sumie to nawet nie wiem, czy to Amita na pewno atakuje. Nie, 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 nie. Kurde. Się musiał wyjebać, a tak mi fajnie szło. A, w tą stronę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ajay, I'm taking some men with me to attack the gun emplacements that are shelling Utkarsh. You have to hold out until then.
Everything is burning! Run! Skrzyneczka. Jebać to, że się wszystko płonie. <laughs> Musimy... Dobra, sprawdź, czy ktoś przeżył. A weźmy sobie to. No, biegają ludzie, przeżyli, przeżyli. Ale co z tego, że przeżyli? Okej, chodźmy tutaj dalej.
Help us! Pagan soldiers are coming! They're going to kill us all! I'll keep you safe. Just stay inside and don't go anywhere.
A, to nie... To chyba Pagan atakuje, a nie Amita, dobra. Co? A, ja sobie tu domek zaznaczyłem w ogóle. Weźcie, odznaczcie go, tak myślałem, dlaczego tu mi pokazywało.
Ajay and Sabal sent us to help you defend Utkarsh. They're moving in from the east!
W ogóle mogę sobie te... Dobra, miksturka.
They're attacking from the east!
Dobra, widzę ich, już lecę ich rozwalić. Są moi, nie martwcie się. O kurde, ile ich tu jest. Dobra, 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 czekajcie. Dobra, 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 wiem, że atakują z tego, stąd. Dobra, mamy ich, mamy ich, dobrze idzie. No trafcie ich. Dobra, jest, teraz tamtego. Jest nasz. Jest nasz. Mamy jeszcze mały kolejny granatnik, dobra, jest. Ah. Deć, miksturka. Jak opuszczam obszar misji, jak ja się tu z nimi napierdalam ciągle? Co wy mi tu mówicie? Dobra. Jest głowa. Jeszcze jeden z tej strony. Jesteś mój, dawaj niszczarkę. Dobra. Dobra, dobra, cofamy. Czy jeszcze ktoś? Mikstura.
Ajay, you've got Artillery incoming. Find cover.
Get to cover! That's artillery!
Ja pierdzielę, gdzie, gdzie ja tu mogę się kryć? Gdzie się mogę kryć? Szybko, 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 tutaj, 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 tu, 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 tu się mogę kryć. Szybciej, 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 dobra. Już? O kurwa. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Z każdej strony nawalają. Jest ciężko, dobra, mogę wyjść już? Czy jeszcze coś przywali? Chyba nie, punkt kontrolny, czyli mo- już możemy wyjść. Dobra, dobra, dobra. Czy jakaś amunicja jest? Jest.
We've taken out one of the artillery sites, but there are two more. The next one is going to start shelling you again soon. Get ready.
Jestem ready, jestem ready.
Get ready for the next attack.
Mam wszystko przeładowane. Nie, to snajperkę jeszcze muszę przy... To teraz stąd doatakować, tak? Czy skąd? Come on, come on, pokażcie mi ich. Z tej strony?
They're attacking from the east!
No znowu stamtąd. Dobra, biegnie, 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 biegnie. Dobra, jest tak. Dobra, mamy ich. Tutaj też dwójka. Tu jest ten. Dobra, mamy go, temu też przywalimy. Dobra, jest. Coś to... Helikopter, helikopter! Dobra, jest helikopter, z tej strony idzie ktoś z tyłu. Uwaga, z tyłu, z tyłu, z tyłu, ludzie, z tyłu! Niszczarka! Kurde, ale ich z tej strony jest! Miksturka, miksturka, szybko, szybko, szybko! Jedziemy przez nich jak przez masło! Jeszcze ktoś? Dobra, z tej strony, dawać! Zostawcie moich ludzi! Wow. Dawać, dawać, H P, H P, H P! Dobra, jeszcze jeden z tej strony. Gdzie jesteś? Kurde! Ty gościu, wkurzasz mnie! Masz maczety, kurde, w serce, czy cokolwiek tam wbiłem. Nawalamy! Ja pierdzielę, granaty, granaty, granaty! Lecą do mnie. Jeb się. Leczmy się, da, tam są dwu... kolejni, kolejni, kolejni. Kurde, chyba swojego zabiłem. Nie! Broń mi się, szybko, szybko, zabijać go. Dzięki, dzięki babko, dzięki, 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 dzięki. Kurde, nie mam już apteczek, ja pierdzielę, co to będzie teraz? Da, tu gdzieś broń była, ale się już skończyła.
You have artillery rounds incoming.
Take cover!
Dobra, mogę znowu tutaj się ukryć? Tak, mogę, dobra, zrobić się. Wow, co tu się dzieje? Z tego co wiem, to yy, Sabal wcześniej mówił, że załatwił jedno działo, ale zostały jeszcze dwa. Czyli to jest to drugie, czyli powinien teraz załatwić, czyli mamy jeszcze jedną falę. A przynajmniej tak mam, mam taką nadzieję, że tylko jedną falę. Ja pierdzielę, a tu się dzieje? Dobra, ładujemy, ładujemy wszystkie bronie. Dobra, wychodzimy. Zdałoby się coś więcej amunicji znaleźć, tylko kurde, tam już nie ma.
The second artillery site is down. Just one more to go.
Jest, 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 jest.
We can't get to them before they start shedding Utkarsh again.
Nie ma.
Prepare yourself.
Dobra, jestem gotowy.
Held them back for now. Get ready for another wave.
Nie, mogę się uleczyć jeszcze, póki mam czas. Dobra. O, nastaw sobie kciuka, czy cokolwiek tam rwałeś i jedziemy, dobra. Panowie, panowie i panie w ogóle, bo tutaj panie widzę też tego. W ogóle Sabit, s, ta, a, a Sabita. Amita mówi, o, kobiety są niewyzwolone, a mogą sobie nosić broń, mogą napierdalać i co. Dobra. Ale ich tam jest. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go. Mamy go. Dobra, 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 dobra. Dobra, mamy go. Tu jest kolejny. Masz. Leczmy się póki możemy i lecimy tam. Bo widzę już kolejne cele biegną. Nie jest ich tak mało. Nara. Nara. O, rozwaliłem skład amunicji.
The north! They're coming from the north!
No tak, ale tu jeszcze ich mam. Czekajcie chwilę. Bo dwóch biegnie. Dwóch ciężko zbrojnych. Z miotaczami ognia chyba. Jeden. Drugi, dobra, dobra, dobra. Gdzie są teraz? Miksturka nowa. Dawać jeszcze... Nie mam innej miksturki. Sprzedałem wszystko. No mam tego gościa ciężko zbrojnego. Dobra, jedziemy.
Let's see how well you bleed, Venture!
What? Rzucił coś we mnie. Nara, wybiegamy im. Aha, nie mogę wybiegać. Dobra. Cofamy, cofamy. Ale akcji w tym odcinku! To jest to. No, gdzie ten jeden gościu, kurde, spóźniłeś się na bitwę.
You have artillery rounds incoming. Take cover!
Dobra, spierdalamy do... Po, po, szybko, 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 gdzie jest nasza... O, jest tu jakaś. Chodź. Babko, chowaj się.
Nie wiem dlaczego na początku myślałem, że to Amitas atakuje. Mogę wyjść?
That's it. We've destroyed the last artillery piece. You're in the clear.
Namaste.
Utkarsh is secure.
Wow.
What's left of it.
Bhadra's safe, and that's all that matters. As long as she's alive, the people will still have hope, brother. I need to show everyone that this sacrifice wasn't in vain.
Dobra, kryj się! Fajna nazwa misji. Misja wypełniona. Udało nam się zrobić. I jak widać na mapie już mamy kolejną misję u Sabala, ale, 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 ale dzisiaj jej na pewno nie zrobimy, ponieważ to by było naprawdę za dużo. Mm, następnym razem powiem wam, że chyba pójdziemy do tego Sabala, bo ja już się nie mogę doczekać, co u niego kolejnego może być, ale pierw ja sobie pomiędzy odcinkami odkryję te cztery dzwonnice lub po prostu tam, no, dwie czy trzy. A to pozwoli mi to, że da mi odblokuję nowe bronie, więc możecie w następnym odcinku się spodziewać, że będę miał nowe zabaweczki z nadzieją, że to będą jakieś super zajebiste zabaweczki. Czekajcie, zabij porucznika. Uuu. Uuu, panowie! Panowie! Panowie, prezent! <laughs> O kurwa. <coughs> O kurwa. O, co to było? Boże, no nie myślałem, że to doleci. A, no nic, karmę mam na maksa i tak, ale możemy to zabrać, to ciało. Sprawdźmy, co on tam miał przy sobie. Przeszukajmy gościa. W ogóle jakbyście chcieli widzieć mój postęp, jaki w tej misji, raczej już mam tutaj w tym wszystkim, to jest właśnie coś takiego. Jak widzicie, misje kampanii już się nam powoli kończą, zostały nam cztery główne misje kampanii, zostały nam Shangri-La, które, no to co już sam zrobię, bo to jest moim zdaniem troszeczkę nudne, Yoji i Reggie tak samo mógłbym sam zrobić, Longinusa tak samo, bo to już tak naprawdę już te wszystkie misje to są takie, te same schematy. Yogi, Reggie, idziemy, szukamy czegoś, znaczy najpierw na naćpą i potem ich szukamy. Longinus, jedziemy, kogoś yy, śledzimy, zabijamy, bierzemy co nam trzeba i uciekamy. Shangri-La jest takie dziwne. Dzwonnicy też sobie sam zrobię, poziom karmy jak widzicie mamy wbity, uzbrojenie jako sobie odkryję, to już tak samo wszystko zrobię, myślę pojazdy mam kurde czternaście na osiemnaście. Tu jest tak samo, jest tak źle, no myślę, że całkiem nieźle jest tego wszystkiego, jeśli tu chodzi. Więc ja sobie to powoli będę robił. Jak widzicie suma sześćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści procent, Przesz- przeszedłem misję, o!
Dante, did I ever tell you about my first body double? Not the one you wiped off the map. He's number three or four now, perhaps. Anyway, the first one, Jong was his name. Started brilliantly. He looked the part, diligent, but did his duty. But back then, I didn't realize what becoming me could do to a man. He went completely berserk. It wasn't the random beheadings or the blood drinking that undid him in the end. No! It was a particularly embarrassing incident when in full costume, He was caught trying to sneak into Disneyland using a forged Dominican Republic passport. <laughs> This is the best part. Under a Chinese name that meant fat bear. Fucking imbecile.
Aha, chciałem, myślałem, że coś pa, Pagan powie, coś ciekawego, tak do tam w ogóle rozpierdzieliliśmy praktycznie wszystko, co on już ma. Myślałem, że się wkurzy, coś powie ciekawego, a tutaj pierdoli jakimś gościu, co się nazywa Gruby Miś, tak? Coś takiego, no ale nic. E, odcinek myślę, że był spoko, było dużo akcji, więc e, no co, myślę, że na lajka zasłużyłem od was, więc dlatego możecie dać łapkę w górę, jakiś komentarz na dole i widzimy się następnym razem w kolejnym odcinku, w którym będziemy robić misję u Sabala. No to nic, na razie, pa! See ya!